Gruba kasa do wyjęcia z sejfu Radia Szczecin. Wielki finał już teraz.
Siódma pięćdziesiąt na zegarach. Patrzy łapczywie na swój sejf, a Grzegorz sprawdza, kto jako pierwszy dorwie się do tego sejfu, kto jako pierwszy wysłał do nas S M S. Jest sygnał.
Czekamy, czekamy.
Dramatyczny.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Olkusz, Żurek, Lament, Radio Szczecin. Witaj, jak masz na imię?
E, Marcin.
Skąd jesteś, Marcin?
E, Z Choszczna.
A co robisz o tej porze? Jesteś w pracy, jeszcze w domu, czy, czy może masz urlop?
W pracy jestem.
Jesteś w pracy. Ktoś z twoich znajomych w pracy słucha teraz ciebie? Będzie trzymał kciuki?
E, Nie, akurat nie, bo jestem sam w biurze.
Dobrze, to w samotności będziesz w takim razie grał z nami.
A, dobra, dobra, słuchaj. To słuchaj, Marcin, dobra, porozmawiajmy o pieniądzach, jak dżentelmeni. <laughs> Po prostu.
Czy dżentelmeni nie rozmawiają o pieniądzach?
Tak, oczywiście.
No powiedz nam...
Dżentelmeni nie roz... No, tak.
No, no dobra, ale, ale powiedz nam w takim razie, ile jest teraz w sejfie Radia Szczecin?
sześćset dwanaście złotych.
Na pewno?
Tak.
Jesteś przekonany.
Tak.
No to...
Świetnie, brawo, dokładnie.
To sprawdzamy w takim razie.
sześćset dwanaście złotych.
W sejfie jest sześćset dwanaście złotych.
No wielkie brawa, wielkie, super.
Brawo! Okej, Marcin, te pieniądze mogą być teraz twoje. Mogą być twoje, zaznaczam, pod warunkiem, że się zgodzisz. Ale możesz powiedzieć nie, sorry, gram o większą kasę. Grasz?
No.
Nie zgadzam się na te pieniądze.
Zgadzasz się czy nie?
Zgadzam się.
Czyli chcesz zabrać...
Na te... Nie, nie. Biorę te pieniądze.
Chcesz zabrać te sześćset dwanaście złotych?
Tak.
Jesteś przekonany?
Tak.
Bo wiesz, bo w sejfie może być kilka razy tyle.
Naprawdę.
Znacznie więcej.
Nie, biorę to. Lepszy gołąb w garści, znaczy lepszy wróbel w garści niż gołąb na dachu.
Tak, tak.
No Marcin wybiera gołębia w takim razie, tak? Ale ostateczna decyzja to jest twoja?
Marcin wybiera.
Tak, tak.
No to dobra, świetnie w takim razie.
Biorę sześćset dwanaście złotych.
No to te sześćset dwanaście złotych jest w takim razie twoje. Powiedz, na co to wydasz.
No jeszcze nie wiem, nie zastanawiałem się, tak wysłałem po prostu.
Tak zwyczajnie.
Nie, tak, zwyczajnie.
No to dobra. To w takim razie...
Pieniądze się przydadzą zawsze.
To czekaj, Marcin, no nie wiem, czy...
No to powiedzmy mu, no powiedzmy, co stracił, dokładnie tak.
No zrobimy, zrobimy w takim razie. To sprawdźmy, ile mogło być dzisiaj w sejfie. Posłuchaj.
W sejfie mogło być trzy tysiące pięćdziesiąt osiem złotych.
No.
No,
Słyszysz to?
Taki ten wróbel właśnie, co na dachu jest.
tak, słyszałem. No ale to...
Dobra, nie martwcie się, generalnie jutro kumulacja, można wygrać naprawdę grube pieniądze, tę kasę, plus jeszcze to, co dzisiaj dołożymy do sejfu.
A dołożymy, już za godzinę zaczniemy dokładać.
Gruba kasa do wyjęcia z sejfu Radia Szczecin. Słuchaj w pracy Radia Szczecin i sprawdzaj, ile wkładamy do sejfu, a jutro rano zagraj o grubą kasę. Pieniądze dołożymy już za godzinę. Szczegóły na radioszczecin kropka p l.